Spot prezentuje działalność Biura do Spraw Osób Niepełnosprawnych Krakowskiej Akademii imienia Andrzeja Frycza Modrzewskiego. O pracy biura opowiada reprezentująca je Kamila Wierzbicka. To szczupła, ciemnowłosa trzydziestolatka o naturalnej urodzie. Kręcone, sięgające karku włosy upina z tyłu. Nosi okulary w delikatnej oprawie. Ubrana jest w białą bluzkę, jasny popielaty żakiet i czarną spódnicę przed kolano. Na nogach czarne kryjące rajstopy i półbuty na niewielkim obcasie. W spocie zabiera głos również Agnieszka Żurek, psycholog i terapeuta. Ma około czterdziestu lat. Krótko ostrzyżona blondynka zaczesuje grzywkę na czoło. Nosi okulary w masywnych czarnych oprawkach. Ubrana jest w dżinsy i luźny czarny sweter ozdobiony bordową broszką w kształcie róży. Na nogach krótkie czarne botki na płaskim obcasie. Obie panie wypowiadają się do kamery. Ich wypowiedzi przeplatają się z wieloma krótkimi ujęciami dokumentującymi działalność Kamili Wierzbickiej. Idzie ona korytarzem, pracuje przy niewielkim biurku, rozmawia z osobami korzystającymi z usług biura. Obie panie uczestniczą w warsztatach. Odbywają się one w niewielkiej sali wykładowej. Uczestnicy to około piętnastu mężczyzn i kobiet w różnym wieku. Wśród nich są osoby z niepełnosprawnościami i ich asystenci. Wszyscy siedzą w ławkach. W skupieniu oglądają film wyświetlany na dużym ekranie. Jego bohaterem jest biorący udział w warsztatach niewidomy Edward. W kolejnym ujęciu Kamila Wierzbicka prezentuje działanie elektronicznej lupy i oprogramowania komputerowego dla osób z niepełnosprawnością wzroku. W spocie pokazane są też urządzenia dedykowane osobom z niepełnosprawnością manualną. Specjalistyczna ergonomiczna klawiatura o pofalowanym kształcie, myszka o formie dużej kuli lekko wciśniętej w kwadratową podstawkę. Spot wieńczy wypowiedź Kamili Wierzbickiej. Stoi na tle budynku uczelni. To nowoczesny, prosty gmach o elewacji z cegły. Kamila Wierzbicka wchodzi po schodach do akademii. Nad wejściem czerwony napis Rekrutacja.
Biuro Osób Niepełnosprawnych zajmuje się szeroko pojętą pomocą studentom z niepełnosprawnościami. Jest taką instytucją, która pośredniczy między studentem a wykładowcami, pracownikami. Studenci z niepełnosprawnościami dostarczają nam różnych wyzwań i staramy się na nie odpowiadać.
Przegląda dokumenty przy biurku.
Warsztat pod tytułem Być asystentem studenta z niepełnosprawnością znaczy mieć moc. Jest to warsztat organizowany w ramach Krakowskich Dni Integracji. Jest to wydarzenie, które rozwinęło się dzięki ośmiu uczelniom, w tym Krakowskiej Akademii.
Bycie asystentem studenta z niepełnosprawnością to jest taka nowość kilkuletnia.
Związana z tym, żeby też osoby z niepełnosprawnościami mogły studiować i się czuły dobrze na uczelni. Co będziemy robić? Po pierwsze będziemy trochę się wczuwać w ich sytuację. Mówię trochę, ponieważ nikt z nas sobie w pełni tego nie, nie jest w stanie wyobrazić. Będzie pan Edward, który jest studentem tutaj i osoba, która jest jego asystentką, więc trochę nam też opowiedzą, jak to jest. Nam się wydaje, że nawet kiedy pojawia się takie ogłoszenie i informacja o tym, że można zostać asystentem studenta tutaj na uczelni, to bywa tak, że ludzie mają dużo obaw, dużo lęków i też takiej niewiary w swoje możliwości. Więc takie nasze założenie i taki główny nasz cel tutaj wspólnie bonowski jest, żeby, żeby obniżyć to napięcie i żeby ludzie zobaczyli, że, mogą, że, że potrafią, że mają wszystkie możliwe umiejętności, kompetencje, żeby no, wspierać drugą osobę.
Na biurku leży różnorodny elektroniczny sprzęt specjalistyczny.
Jest możliwość wypożyczenia sprzętów specjalistycznych dla osób z niepełnosprawnościami, laptopy ze specjalnym oprogramowaniem, myszki ergonomiczne, klawiatury dla osób słabowidzących i innego rodzaju sprzęt. Pomagamy też zorganizować lektoraty specjalne, alternatywne dla osób z dysfunkcjami sensorycznymi. Są realizowane lektoraty dla osób niewidomych i dla osób słabosłyszących. Jest możliwość zapisania się do takiej grupy, mieć odpowiednio przygotowane książki. Jeżeli takich adaptacji student potrzebuje, powinien odpowiednio wcześniej zgłosić się do B O N i staramy się przygotować podręczniki.
Audiodeskrypcja Fundacja Siódmy Zmysł. Tekst Anna Błaziak i Regina Mynarska. Czytał Hubert Chłopicki.